Tu, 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 tu. Kurde. Dobra. Skasowałem jedną i drugą osobę. Innych broni na razie nie biorę. Trzeba będzie przeszukać, posprawdzać. Nie ma nikogo. Dobra. Biegnę na pałę. Dobra. Podłożę ładunki wybuchowe. Później będę musiał nie strzelić, nie? Z jakiegoś miejsca. O kurde. A, ale skwasiłem. Unknown sending date. Czyżby Facebooczek miał problemy z połączeniem się? Dobra, wiem co i jak jest teraz, więc... Tam czas wiedziałem w sumie, no ale... Poleciałem na pałę, chciałem to szybko zrobić. Zapomniałem jednak, że tamci byli od tej strony. Teoretycznie mogę też zrobić mini pułapkę. Rozłożyć. Tutaj. Yy... Rozłożyłem? Jest, jest rozłożona. I nawet gdzieś tutaj, tak? Widzicie gościa? Gdzieś gościu powinien być stać. Mamy Niemców, których nie widać. Ale tu mamy gdzieś... Jest tam.
Dobra. Układają się jak kaczuszki. Sprawdzenie, czy nikogo tu nie ma. Gdzieś tu powinien być sniper. Przynajmniej tak czuję. A zaraz zresztą zobaczę, jak oberwę. Jeśli oberwę. Podłożę tak najszybciej. Da się do punktu obserwacji. Punkt obserwacji na pewno będzie gdzieś z daleka. Kurde. Bieganie mnie trochę denerwuje tutaj takie. No to chyba każdego. Dobra. No tak. Pamiętam tą misję. Pamiętam tą misję. Ale nie pamiętam, jak tam wchodziłem. Wydaje mi się, że gdzieś tu byli jeszcze Niemcy. Gdzieś tu właśnie były pokłady Niemców. Kurde, no idź. Ja pierdzielę, no co jest, no. Gra jest trochę opóźniona. Właśnie, no. Tak myślałem. Że gdzieś tu byli, tak? I są. Muszę pamiętać, że są granaty też, no. To jest ten punkt.
Der Konvoi ist auf dem Weg? Ja, ich verstehe.
Yy, ktoś mnie widzi? Niemiecki sniper, tak, do góry. Widzicie? Taki mały punkcik. Tam. Tam w rogu. Mały punkcik tutaj. To nie był gdzieś tutaj w tym miejscu. On go nie zauważy.
Szkoda, szkoda. Jakbym wstał. Widzicie broń? Jest i on. Ale mamy też i winko, które mieliśmy zdjąć. W tym samym miejscu jest też winko. Jest i winko, które mamy zdjąć. Za które mamy punkty. Kurde. Masakra, no ja pierdzielę. Sorry bardzo. Za jakieś smarki, nie smarki. Ja pierdzielę. Na serio to nie jest celowo. Yy, dobra, czyli coś jest od tego punktu, tak? No i spoko, dobra, to już przynajmniej wiem. Wiem na pewno. Będziemy mieli problem z tym snajperem. Mogłem go zdjąć. Co tak późno na Twitchu poszło? Dobra, i stąd musimy go zdjąć. Chował się świniak. Dobra, poprawka mała. Aj! No jaki kontakt, no kurde. Wlazł we mnie. Hmm. Czy butelka z winem dalej tam stoi? Chyba nie. Mhm. Chyba już nie.
Dobra. Ktoś tam powinien być od tamtej strony. O, albo na dole. Przynajmniej tak mi się wydaje. Winko tam jest? Nie ma. Dobra, muszę się stawić na miejsce, gdzie powinienem być. Teraz nawet nie wiem, gdzie powinienem być. dziesięć metrów. Kurde. Ja tego nie lubię tutaj. Pewno bym szukał tego miejsca masę czasu. Nie lubię, taka zmiana pogody jest nagle, gdzie przychodzą deszcze czy jakieś takie rzeczy. Ale jak? Jakim cudem? Przecież tam... O nie, tank. To Facebook ma problem i Steam, masakra. Próbuję to jakoś załatwić tak po cichu. To ich zdjąć, żeby nie wskazywali miejsca dla czołgu.
Wiem, gdzie celować mniej więcej w stronę tam, czy tam gdzie czołg jest. Mm, tu mamy nasz, nasz cel. A więc on zostanie, dostanie w tą stronę. Tutaj mamy tego gościa, do, dostał kawałek. Nie chcę używać cały czas, tylko spróbować po swojemu. Okej, dobra. No niestety, będzie, będzie trzeba. Będzie trzeba. Przyjść nie przyjdą. Mi się wydaje, bynajmniej. O, zaś coś laguje, masakra. Teoretycznie powinienem, powinienem zmienić pozycję i nie atakować z tego samego miejsca. Widzicie? Gdzie strzały lecą? Od, od tej pozycji. Tam cały czas myślą, że jestem tutaj. Więc pora by tu zmienić pozycję już, nie? Skoro myślą, że jestem tam. A ja się przemieszczę przecież. Tu jest gościu. Dobra. Sprawdzę tylko, gdzie jest sniper.